Dzień dobry Państwu. Nazywam się Michał Bandura i jestem pracownikiem Pracowni Deskryptorów Biblioteki Narodowej w Instytucie Bibliograficznym. Tematem mojego dzisiejszego wystąpienia będą deskryptory przedmiotowe. Wskazują one konkretny lub abstrakcyjny element rzeczywistości, który został przedstawiony w opracowywanej publikacji, np. wydarzenie historyczne, termin, pojęcie abstrakcyjne, zjawisko, czynność i tym podobne. Do deskryptorów przedmiotowych nie zalicza się nazw własnych osób, instytucji, imprez, tytułów ani obiektów geograficznych, które są wyrażone za pomocą deskryptorów innego odpowiedniego typu. Tutaj dla Państwa struktura deskryptora przedmiotowego. Powstają one na formatce 150. Tam umieszczamy tę naszą formę podstawową deskryptora. Ponadto mogą tutaj się znaleźć następujące informacje w polu 0,45 daty związane z deskryptorem, jeżeli takowe się pojawiają, na przykład tak będzie w przypadku wydarzeń historycznych. W polu 0,72 kod kategorii tematycznej, o którym za chwilę jeszcze opowiem. W polu 450 albo w wielu polach 450 odsyłacze całkowite. Następnie w polach 500 deskryptory szersze, skojarzone i węższe dowolnego typu. Mogą to być inne deskryptory przedmiotowe, mogą to być deskryptory formy, rodzaju, gatunku, mogą to być niekiedy deskryptory osobowe. Tutaj mogą być dowolne skojarzenia, deskryptory szersze bądź węższe. I dalej w polu 667 informacja o typie deskryptora. Deskryptory przedmiotowe mają tutaj wpisany temat i oczywiście w polu 999 podpis. Również w przypadku deskryptorów przedmiotowych nie wymagamy w polu 670 cytaty bibliograficznej. To nie jest konieczne. Kod kategorii tematycznej, ten zapisywany w polu 072 w rekordzie wzorcowym deskryptora przedmiotowego, to kod danej dziedziny nauki lub sfery życia. Łącznie są 34 takie kategorie tematyczne. I deskryptor przedmiotowy może mieć więcej niż jedno pole 0,72. Zdarzają się takie, które mają 2, 3 pola 0,72. Listę tych właśnie kategorii tematycznych możecie Państwo znaleźć na stronie przepisybn.org.pl w zakładce aneksy i tam wśród tych aneksów jest między innymi właśnie zakładka kody kategorii tematycznych, pole 0,72.
I tutaj zaprezentuję Państwu te właśnie kody kategorii tematycznych. One są ponumerowane od 1 do 34 i kolejno archeologia, architektura i budownictwo, fizyka i astronomia i tak dalej, aż do zarządzania i marketingu. Mamy też 34. kategorię tematyczną waria, ale ona jest właściwie nieużywana. To znaczy właściwie wszystkie pojęcia, wszystkie deskryptory przedmiotowe dają się umieścić w ramach tych 33 kategorii tematycznych. Jeżeli chodzi o formę deskryptora, to deskryptor przedmiotowy wyraża się w języku polskim. Dopuszcza się przyjęcie nazwy obcej, jeżeli jest ona bardziej rozpowszechniona wśród użytkowników języka polskiego lub jeżeli nazwa w języku polskim dana nazwa nie występuje. Jeżeli nazwa polska i nazwa obca są równie rozpowszechnione, jako deskryptor przyjmuje się nazwę polską. Przyjmujemy wyrażenia zapisane w obcojęzycznej wersji językowej, jeżeli nazwa występuje w takiej formie i jest rozpowszechniona. Zazwyczaj dotyczy to wyrażeń fachowych, czyli profesjonalizmów, na przykład outsourcing jest takim pojęciem, które występuje w 150 właśnie w języku angielskim. I przyjrzyjmy się kilku przykładom deskryptorów przedmiotowych. Deskryptor chłodnica samochodowa to jest forma podstawowa tego deskryptora. Ponadto w polu 0,72 kod kategorii tematycznej, tutaj numer 15, on oznacza inżynierię i technikę. Dalej odsyłacze całkowite. Tutaj forma w języku polskim, forma w języku angielskim. Ponadto dwa deskryptory szersze, układ chłodzenia, wymiennik ciepła. Jeden deskryptor skojarzony, samochody. Brak tutaj deskryptorów węższych. W polu 667 znalazła się informacja o typie deskryptora. Jest to deskryptor przedmiotowy. Kolejny deskryptor to jest właśnie sytuacja, kiedy to w setce, a więc w polu 150 umieszczono właśnie nazwę w języku angielskim workflow. Jest to najbardziej rozpowszechniona forma wśród użytkowników języka polskiego, w związku z tym należało ją umieścić właśnie w setce. Kod kategorii tematycznej to 33, jest to zarządzanie i marketing.
W polach 450 odsyłacze całkowite, tym razem właśnie w języku polskim oraz inna forma z języka angielskiego. Deskryptor szerszy, zarządzanie, deskryptory skojarzone, no i informacja o typie deskryptora. Deskryptor przedmiotowy, a więc temat. I jeszcze jeden bardziej rozbudowany deskryptor przedmiotowy. Front Zachodni 1914-1918. Dotyczy on oczywiście wydarzenia historycznego i I wojny światowej. I wygląda on następująco. W polu 045 tym razem pojawiają się daty związane z deskryptorem od 1914 do 18. Następnie obowiązkowo kod kategorii tematycznej 13 jest to historia. Następnie w polach 450 odsyłacze całkowite, Front Zachodni I wojna światowa i Front Zachodni I wojny światowej. Dalej deskryptor szerszy, tym razem tylko jeden, Pierwsza wojna światowa. Następnie deskryptory skojarzone, w tym wypadku 3 i cały szereg deskryptorów węższych. Tutaj poszczególne bitwy właśnie I wojny światowej Frontu Zachodniego znalazły się tutaj jako hasła węższe. Czasami spotykamy w naszej bazie takie właśnie rozbudowane deskryptory, jak Państwo się domyślacie, kiedy na przykład będzie hasło Front Zachodni II wojny światowej albo Front Wschodni II wojny światowej, to tam będziemy mieli jeszcze więcej bitew oraz kampanii wojennych dotyczących tych właśnie wydarzeń historycznych. I w polu 667 informacja o typie deskryptora. Jest to deskryptor przedmiotowy. Warto oczywiście dodać, że tak jak w przypadku wszystkich innych deskryptorów, te deskryptory są ze sobą powiązane obustronnie. To znaczy, jeżeli Front Zachodni 1914-18 ma hasło węższe Bitwa nad Marną 1914, to deskryptor Bitwa nad Marną ma deskryptor szerszy Front Zachodni 1914-1918. W deskryptorach przedmiotowych stosuje się dopowiedzenia geograficzne, uzupełniające i chronologiczne. Dopowiedzenie geograficzne może wyglądać na przykład w taki sposób: ulica Botaniczna i w dopowiedzeniu Poznań. No, ponieważ musimy oczywiście wiedzieć, gdzie ta ulica Botaniczna się znajduje. Dopowiedzenie uzupełniające służy zazwyczaj rozróżnieniu albo uściśleniu jakiegoś pojęcia. Tak aby użytkownik bazy, tak aby czytelnik wiedział, z jakiego rodzaju pojęciem ma do czynienia. Stąd na przykład dopowiedzenie uzupełniające w deskryptorze inwersja geometria i inwersja językoznawstwo. Dopowiedzenie chronologiczne dotyczy oczywiście wydarzeń historycznych. Możliwe jest łączenie dopowiedzeń w obrębie jednego deskryptora. Wówczas kolejność jest następująca: najpierw geograficzne, następnie uzupełniające i w trzeciej kolejności chronologiczne. I tutaj dla Państwa dwa takie przykłady. Deskryptor przedmiotowy Zamek Królewski, Warszawa, budynek. To dopowiedzenie Warszawa i dopowiedzenie budynek jest tutaj konieczne ze względu na to, że istnieje deskryptor korporatywny Zamek Królewski, Warszawa, Instytucja Kultury. Prawda? W związku z tym nie wystarczy tutaj określenie Zamek Królewski Warszawa, musimy tutaj jeszcze dodać, że chodzi o budynek. Jeżeli nie ma potrzeby tego rozróżnienia, to powiedzenie uzupełniające budynek jest zbędne. A więc na przykład deskryptor przedmiotowy Zamek Królewski Berlin nie potrzebuje już tutaj określenia budynek, ponieważ nie mamy w bazie deskryptora Zamek Królewski Berlin Instytucja Kultury. W takiej sytuacji wystarczy nam tylko dopowiedzenie geograficzne. Z jeszcze odmienną sytuacją mamy do czynienia w przypadku kolejnego deskryptora Iskra Żaglowiec 1982. Tutaj, jak Państwo widzicie, mamy dopowiedzenie uzupełniające i chronologiczne. Dzieje się tak dlatego, że istniała inna jednostka pływająca o tej nazwie, posiadająca swój deskryptor Iskra Żaglowiec 1928-1977. W tym wypadku dopowiedzenie uzupełniające byłoby niezbędne, nawet gdyby w bazie znajdował się tylko jeden deskryptor żaglowca o nazwie Iskra. Ponieważ czytelnik, użytkownik bazy mógłby mieć w takiej sytuacji wątpliwości, z którym żaglowcem o nazwie Iskra ma do czynienia w przypadku danej publikacji, a więc tutaj było niezbędne nie tylko dopowiedzenie uzupełniające, ale też dopowiedzenie chronologiczne. Dla obiektów w Polsce i spoza Polski stosuje się dopowiedzenie geograficzne w postaci miejscowości, w której zlokalizowany jest obiekt. Dopowiedzenie pomija się, jeżeli nazwa zawiera informację o lokalizacji lub nazwa jednoznacznie identyfikuje obiekt.
I tak, deskryptor Pałac Kazimierzowski posiada dopowiedzenie geograficzne Warszawa, natomiast Pałac w Zaleszczykach nie posiada już dopowiedzenia geograficznego, ponieważ sama nazwa zawiera tutaj informację o lokalizacji. I formę pałac z dopowiedzeniem Zaleszczyki należy umieścić jako odsyłacz całkowity, a więc w polu 450 deskryptora przedmiotowego. I analogicznie będzie w przypadku dwóch cmentarzy. Cmentarz bernardyński musi mieć dopowiedzenie geograficzne Wilno. Natomiast cmentarz w Horodnikach nie potrzebuje już dopowiedzenia geograficznego, ponieważ już w samej nazwie zawiera się informacja o lokalizacji. A więc mamy po prostu cmentarz w Horodnikach. Ewentualnie formę cmentarz w nawiasie Horodniki należy umieścić w polu 450, a więc jako odsyłacz całkowity. W deskryptorach przedmiotowych klasztorów dodajemy dopowiedzenie uzupełniające budynek. Deskryptory korporatywne klasztorów nie zawierają dopowiedzenia. A więc jeżeli chcemy założyć deskryptor danego klasztoru odnoszący się do budynku, to musimy tutaj umieścić informację w dopowiedzeniu informację dotyczącą miejsca i następnie po odstępie, średniku i odstępie informację budynek. Jeżeli natomiast chodzi o dany klasztor jako instytucję, wówczas takie dopowiedzenie nie jest niezbędne. Wówczas tylko informujemy o miejscu. Stąd klasztor Dominikanów Kraków, tak będzie wyglądał deskryptor korporatywny. Dopowiedzenie uzupełniające stosuje się w przypadku nazw wymagających rozróżnienia lub nazw wieloznacznych. Stosuje się dopowiedzenia w postaci wyrażeń pospolitych, które możliwie najbardziej precyzyjnie wskazują znaczenie terminu. I tak mamy dwa deskryptory, inteligencja i każdy z nich wymaga oczywiście dopowiedzenia. Mamy deskryptor inteligencja psychologia i oprócz tego mamy deskryptor inteligencja socjologia. Ten drugi dotyczy oczywiście inteligencji jako klasy społecznej. Analogicznie będzie w przypadku deskryptora przedmiotowego odra choroba. No tutaj dopowiedzenie jest niezbędne, ponieważ samo słowo odra jest słowem wieloznacznym, więc trzeba oczywiście wskazać, że tutaj chodzi o chorobę.
Jeżeli przedmiot, pojęcie abstrakcyjne lub inny element z tej kategorii znany jest zarówno pod pełną nazwą, jak i pod akronimem lub nazwą zawierającą akronim, przyjmuje się odpowiednio akronim, nazwę zawierającą akronim lub nazwę z akronimem jako dopowiedzenie uzupełniające. W przypadku występowania więcej niż jedno akronimu przyjmuje się akronim najbardziej rozpowszechniony wśród użytkowników języka polskiego. I tutaj dla Państwa przykład takiego właśnie deskryptora: adaptacyjne przetwarzanie przestrzenno-czasowe i w dopowiedzeniu STAP. Jeżeli przedmiot, pojęcie abstrakcyjne lub inny element rzeczywistości z tej kategorii występuje wyłącznie pod akronimem lub pod nazwą zawierającą akronim, jako deskryptor przyjmuje się akronim lub nazwę zawierającą akronim. Dopuszcza się przyjęcie akronimu jako deskryptora, jeżeli jest to forma najbardziej rozpowszechniona wśród użytkowników języka polskiego. Tak będzie w przypadku BHP. Właśnie akronim BHP jest tą formą najczęściej używaną przez użytkowników języka polskiego, a więc właśnie ta forma znalazła się w setce. Jej rozwinięcie, bezpieczeństwo i higiena pracy znalazło się w polu 450 jako odsyłacz całkowity. Dopowiedzenie chronologiczne stosuje się w celu ujednoznacznienia lub objaśnienia nazw wydarzeń, okresów i innych deskryptorów przedmiotowych, dla których zakres chronologiczny jest cechą wyróżniającą, zwiększa wartość wyszukiwawczą lub jest istotną informacją dla użytkownika. Obowiązkowo dopowiedzenia chronologiczne stosuje się dla wydarzeń historycznych, wyborów, referendów, rewolucji i tym podobnych. W związku z tym każde wydarzenie historyczne zawiera w nawiasie dopowiedzenie z datą bądź zakresem dat. Tutaj dla przykładu dla Państwa bitwa pod Kirchholmem, 1605 rewolucja belgijska, wybory parlamentarne w Izraelu. Każdy z tych deskryptorów musi zawierać dopowiedzenie chronologiczne. Tak będzie w przypadku wszystkich wojen, wszystkich bitew, wszystkich ruchów społecznych, wszystkich rewolucji, wyborów parlamentarnych, prezydenckich itd. Deskryptory przedmiotowe zapisuje się w polach 650 rekordu bibliograficznego i oczywiście pole 650 jest powtarzalne. Dla Państwa kilka przykładów z naszej bazy. Artykuł pod tytułem Wpływ uprawy współrzędnej bobu ze smagliczką nadmorską oraz goryczką białą na energię i zdolność kiełkowania nasion.
I tutaj widzicie Państwo, jest to artykuł naukowy z czasopisma naukowego i technicznego, jest to raport z badań. Jeżeli chodzi o deskryptory przedmiotowe, to tutaj widzicie Państwo, jest ich 6. Dotyczą one poszczególnych gatunków, które są tutaj wymienione w tytule, a także pozostałe deskryptory przedmiotowe dotyczące treści tego artykułu tutaj się znalazły. I pozostałe deskryptory, określenie formy, określenie gatunku, a także określenie ujęcia, rolnictwo i leśnictwo. Kolejny przykład. Książka pod tytułem Zawarcia małżeństwa kanonicznego przed osobą świecką jako świadkiem kwalifikowanym Rafała Borowego. Tutaj widzicie Państwo deskryptory przedmiotowe. Kanonistyka, laikat, liturgia katolicka, małżeństwo, prawo kanoniczne, prawo rodzinne, świadek kwalifikowany małżeństwa, teologia katolicka. I pozostałe deskryptory, informacja o formie, jest to publikacja książkowa, publikacja naukowa, jest to monografia, określenie gatunku i określenie ujęcia. Tutaj dwa deskryptory ujęciowe. I jeszcze jeden przykład, tym razem będzie to fotografia. Tytuł nadany przez katalogującego: Pogrzeb biskupa Jana Kantego Lorka w Sandomierzu. Tutaj deskryptory przedmiotowe, biskupi, informacja o obiekcie, Katedra Narodzenia Najświętszej Marii Panny w Sandomierzu i deskryptor pogrzeb, informujący o tym, z jakiego rodzaju wydarzeniem mamy do czynienia. I pozostałe deskryptory. Określenie formy, a więc fotografię, określenie gatunku, fotografia dokumentalna, odbitka na papierze srebrowo-żelatynowym. Ponadto informacja o osobie, o tym, czyj to jest pogrzeb, a więc deskryptor osobowy, informacja o czasie, odpowiednie deskryptory chronologii treści i informacja o miejscu, a więc Sandomierz. Nie ma tutaj oczywiście deskryptora ujęciowego, bo mamy do czynienia z fotografią. Deskryptory przedmiotowe mogą też występować w rekordach wzorcowych jako atrybuty deskryptorów osobowych, korporatywnych i imprezy. Tutaj dla Państwa taki przykład. Deskryptor korporatywny Muzeum Vincenta van Gogha w Amsterdamie. I tutaj znajdziecie Państwo w polu 368 deskryptor przedmiotowy Muzea Sztuki w funkcji atrybutu. To jest właśnie ten przypadek, kiedy to deskryptor przedmiotowy jest użyty jako atrybut innego typu deskryptora, w tym wypadku deskryptora korporatywnego.
Następnie pozostałe atrybuty, kod kraju, w polu 046 informacja o dacie powstania danego ciała korporatywnego, w polach 370 deskryptory geograficzne, kraj powiązany Holandia, w polu 370 podpole E Amsterdam, czyli lokalizacja i w polu 372 malarstwo, sztuka, to jest oczywiście dziedzina działalności. Następnie odsyłacze całkowite i informacja o typie deskryptora. Jest to deskryptor korporatywny. A więc jak Państwo widzicie, deskryptory przedmiotowe mogą wystąpić jako atrybuty w różnego typu innych deskryptorach, w osobowych, w korporatywnych, imprezy. Dziękuję Państwu za uwagę.